No i ten sam ranek, tylko że w innym porcie, 40 km dalej, w Darłowie. Tak sprawy wyglądają. Tam mamy Darłówko. Wtorkowy poranek, port Ustka. Przepiękna pogoda. Słoneczko świeci. No tutaj trwają prace przygotowawcze przy flocie galeonów, które od przyszłego tygodnia już wypłyną w trasę zarabiać. Tak wygląda Lew, który będzie pływał w Gdańsku. Tam widać przy Unikusie, który zostaje w Ustce. Też trwają prace remontowe. Przy Wikingu Król Eryk. Oto sobie możemy obejrzeć większą jednostkę z bliska. No, jak widać, rankiem panuje spokój. Statki są przycumowane. No i tutaj jeszcze raz wspaniały widok 67-metrowej pogłębiarki, która dzisiaj będzie pracowała w Ustce, jeszcze jutro w Rowach. Będzie pogłębiała po prostu podejście.
No jesteśmy na placu budowy. Tutaj są dwie inwestycje realizowane intensywnie. Jedna to jest przebudowa właśnie dróg dojazdowych i chodników przy skwerze Jana Pawła II. No i to się dzieje, to już jest praktycznie w dużym stopniu zakończone. Natomiast druga inwestycja jest to przywrócenie walorów miasta Ustka i odtworzenie osady rybackiej, która tutaj była początkiem Ustki w tym miejscu. No i tutaj też, jak widać, prace bardzo dynamicznie idą do przodu. Także Ustka jest placem budowy przed sezonem. To jeszcze wszystko musi być dokończone, bo od czerwca już nie można wykonywać żadnych prac budowlanych w naszym mieście. No i tak jak widać, jest to bardzo profesjonalnie wykonane. Z wysokiej jakości materiałów. Są to płyty granitowe przeplatane z kamieniem bazaltowym. Nie, ładnie to wygląda. Cieszę się bardzo, że tak się to wszystko rozwija u nas. A teraz kolejna nowa inwestycja, budynek dworca. No i tu widzimy, jest już on też prawie gotowy. Prace idą zgodnie z planem i szybko. Jest to pięknie wykonane. Kiedyś jeszcze o tym zrobię materiał później. Natomiast się skupimy na drugiej stronie. A tutaj jest zbudowany trakt, który prowadzi od dworca do centrum Ustki. I zobaczcie, jak to tutaj ładnie, profesjonalnie już wygląda. Z dużą ilością miejsc parkingowych, dróg. Będzie się ciągnął aż tam w kierunku do bulwaru portowego. Czyli są tutaj inwestycje jak na tak małą miejscowość, no bardzo szeroko zakrojone. No z czego się należy cieszyć. A tu jeszcze widok krótki na naszą tężnię solankową w Ustce, która też była niedawno oddana do użytku. Pozdrowienia.